Siemaneczko, moi drodzy. Ale akcja. <laughs> Ej, kurde. Słuchajcie. Powiedziałem jakiejś kumpeli. Oldze, dobra, nie? Powiedziałem jakiejś Oldze. Kiedyś jak się poznaliśmy, powiedziałem jej, że kurde, będę na urbexy brał pewną rzecz. Znaczy, jak ją sobie kupię, nie? A to kosztuje kilka stówek. I właśnie kombinujemy tą rzecz. Znaczy, ona kombinuje. O, idzie, ale nie ma tego. Kurde. Dobra. Przyszła na chwilę i mówi: co ty, mówi, ojciec się kręci za dużo po garażu i po podwórku. Ja mówię, to weź go zapytaj po prostu, najnormalniej zapytaj, przecież w mordę ci nie da. Pożyczy to nie, nie to nie, no. Znaczy pożyczy to pożyczy, nie to nie, o tak, tak, tak miało być. Dobra, chodzi o drabinę, moi drodzy. 7-metrową, składaną, taką zajebistą. To jest naprawdę zajebista sprawa na urbexy, nie? Taka drabina, kurde, ja już chcę taką drabinę kupić, ale kurwa, no 1000 zł prawie trzeba wydać. Albo i więcej, to zależy jak wysoko byśmy chcieli wchodzić. A ja myślę, że te 6-7 metrów mi starczy. Z reguły, jak widzę, mam kościół do zrobienia jeden. Zajebisty kościół. Pewnie w środku nic nie ma, ale wiecie, no. Sam fakt wejść do środka to byłoby coś. Jak drabina nie pyknie, no cóż, mamy inne miejsce, no. Kurde. Widzicie to? To jest to pierwszy ogólnopolski zjazd wozów drabiniastych. Jedziemy. Misja zakończyła się fiaskiem. Weszliśmy do środka. Po czym wyszliśmy i przyszedł miły pan, który tutaj robi obchody. Niekoniecznie obchody pierwszomajowe. <laughs> No ale dobra, w każdym razie, kurde, dzwoniłem. Pani miła odpowiedziała, że pokazujemy pałac tylko jak ktoś chce go kupić. A to nic, to nic. Jest 10 godzina. Jedziemy dalej. Coś innego mamy w zanadrzu. A zobacz tutaj. Andrzej Duda. Andrzej Duda. Naszym prezydentem. Tej. Ale zobacz, to przerobili D na P. Andrzej Dupa, mój prezydent. Tak, moi drodzy, to jest sałata prawdopodobnie. Tak sobie po prostu wyrosła? Jak myślisz?
Dobra, chyba się tyle zacznę skubać.
Ej, właśnie. Takie uszka ten, króliczka i... No dawaj, dawaj.
Dobra, słuchajcie, <laughs> jesteśmy... It's the church, dobrze mówię? Church, kościół, Church Catholic. Ale patrzcie teraz tutaj. Idziemy do naszej miejscówki. Jak widzicie, tam czegoś brakuje na tym samochodzie. Bo to coś jest tutaj.
Mózgu, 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 a co będziemy dzisiaj robić?
To co zwykle, Pinky, będziemy zdobywali świat. <laughs> Niech będzie pochwalony nasz dobry Jezus Chrystus. Powiem ci teraz tak, nie, moja droga. <laughs> Kurde. Ja tu muszę wejść na okno.
Usiąść, ja ci muszę to.
Ta, ty wejdziesz i wciągniemy drabinę. Dobra, poczekaj. Dzień dobry pani. Zapraszamy. W środku, moi drodzy, była kolejna drabina. Jakaś tam, stara. Trzymam, trzymam. Nic się nie stresuj. I tutaj ostrożnie, gdzie stawiasz nogi.
Kurwa, gwiazda
Nie stawiaj na deskach, nie? Bo...
Oj.
Pięknie. O, dobre, dobre. Weszli. Możesz na Urbex Polska wysłać, nie? Moi drodzy, a co to jest w ogóle historię znasz tego kościoła? Czy coś? Czemu musielibyśmy wejść, poszukać troszeczkę, poryć. Ja tymczasem mogę wam coś opowiedzieć. W tym kościele ksiądz podrywał ministrantów, z tego co wiem. Ale ci ministranci dorośli i zabrali księdza do lasu. Dobra, dalej nie opowiadam, bo to jest zbyt brutalne, nie? <laughs> Dobra, by trzeba było się dostać na te. Aha, jest drabinka, okej, fajnie, zajebiście. No nie, no spoko, no chodź. O, przecinak. A był mi potrzebny niedawno. Amen. Módlmy się. Dalej nie będę ryzykował. O kurde, o kurde. Słuchajcie. A tu oto jest moja koleżanka, która ma lęk wysokości. Próbowałem się wbić przez to okno. To była makabra, nie?
Wiadomo, drabina oparta o ścianę, no i potem tą drabinę musiałem wciągnąć do środka. No ale kurde co? Ta się bała, nie? Stwierdziła, ja dalej nie idę tak wysoko. No a ja się zaklinowałem, że tak powiem, na tym oknie się zaklinowałem. Stanąłem jak dupa wołowa na tym oknie i co tu zrobić? Ale na szczęście znaleźliśmy alternatywne wejście sobie. Tej. Zapraszam do góry, na wieżę. Tak, jest wejście. Są schody. Wbijasz? Mówisz, w 2013 ktoś go kupił i chce tu organizować co? Imprezy, proszę. A coś mu długo idzie ten remont temu komuś. Jak mamy 2020, kurwa, 7 lat już minęło. Ale dobra, mnie interesuje tutaj to. Kurde, to jest drewno. Dobra, wbijam. Kurde, no trochę się boję, powiem wam. Kurde, myślałem, że to będzie... Cholera, myślałem, że to będzie metalowe. Aha, dobra. Co tu mamy ciekawego? Zajebiście. Idziemy wyżej. O kurde, te schodki tutaj. Kurde. Takie... A słuchajcie, z <clears throat> tym księdzem. <laughs> O kurde. Aha, okej. Jak to mówi pewien znany urbexowy youtuber. Aha, okej. Nie no, ogólnie z tym księdzem to są jaja, nie? Nie było czegoś takiego, to wymyśliłem po prostu. W ogóle myślałem, że wymyślać jakieś takie głupotki, nie? Ale to, że w 2013 ktoś go kupił i ma zamiar tutaj robić imprezy, to jest prawda. Wbijamy? Pewnie. Zajebiście. Ale tu jest dobrze, nie? Kurde. Powiem wam, moi drodzy, że trochę lipa. No i co, kuźwa, teraz muszę mieć drabinę, nie? Znowu. To kurde, nie, kurwa, nie. Muszę mieć cholerną drabinę. Znowu teraz tą drabinę targać stamtąd, z dołu, tutaj. Tu musiałbym jakoś, kurde, no. No tu już byłoby ryzyko. Bo tą drabinę, kurde, no szłoby postawić tak naprawdę, nie? Nawet tutaj.
Wiecie co, wlazłem sobie na poddasze, ale tu jest kurde gorąco. Podłoga wygląda jak ser szwajcarski generalnie. Można by było wejść tutaj na dach, przez te dziury. Panie, ufam ci. Powiem wam, że do wieży mam kawałek, ale kurwa chyba nie pójdę. A rękawiczki zostały na dole, kurwa. Słuchajcie, wlazłem jeszcze wyżej. Ale kurde, nie ma sensu chyba, żebym tam właził specjalnie już, nie? Co myślicie? Bo łudziłem się, że może być jakiś właz. Ale tam potem, że tam jest ta wieżyca cała już, ta. Zresztą zaraz pokażę wam ten kościół z zewnątrz, jak zejdę na dół, o ile przeżyję. Ale miejsce fajne, powiem wam. Fajne, fajne. No dobra, moi drodzy. Będę kurde schodził na dół. Powiem wam, że kurde zejścia zawsze są gorsze, nie? Zresztą pokażę wam, nie? Spokojnie. Ja wiem, te dachówki ledwo trzymają, ale tu jest belka nośna. Tu idzie belka nośna, bo już to rozkminiłem i muszę się dostać do tej dziury tam, kurde. Czyli tak jak przyszedłem. Ktoś wie, gdzie jesteśmy? Spójrzcie, tam kurde taka fajna ta mostek, stawek. Myślę, że timelapse byłby fajny. Dobra. To co? Lecimy z koksem. Ale pójdę na wstecznym.
Najwyżej się zatrzymam na kominie, nie? Mam nadzieję. Mam nadzieję, że nie będzie tak jak w przypadku naszego BNT, że na dole będzie czekać straż i policja. <laughs> Ej, dobra, wiecie co? Muszę mieć ręce obie wolne, więc włączam kamerę, cholera. No jak widzicie, żyję. Na szczęście. Albo na nieszczęście czyjeś. Nie są tacy, co myślą sobie, a kurwa, spadnij na ten głupi łeb. Skręcę kark. Nie, nie. Nie ja. Wiecie dlaczego? Bo mnie się nie da zabić. Proszę. Jak siedzi biedna. Siedzi i myśli, kurde, gdzie on poszedł, nie? Ciekawe, czy żyje. To przede wszystkim. Ciekawe, czy tak myślała. O kurde, tu za dziura. Dobra. Uff, nie, tak ziemia. No dobra, jeszcze nie zeszłem, więc nie mogę gadać. No i powiem wam, moi drodzy, że mamy po urbexie, przynajmniej chwilowo. To znaczy, będziemy robić. W porządku jesteś, nie? W porządku jesteś. Znaczy, to mówię do tego kleszcza, co tam siedzi na tobie, nie? Że jest w porządku. Skurwiały jebaniec. No, krzyże aż do nieba, a nie góry. Dlaczego krzyże? Czerwone krzyże. NFZ, moi drodzy. No i poszła. Poszła Olga wyjąć kleszcza. Kurwa, chciałem jakąś rymowankę wymyślić. Słuchajcie, jak jest zbulwersowana, no mów, no. <laughs> Mówi, że na kurwicy wyszła. Dosłownie wlazła, ile tam byłaś? 15-20 sekund. Do apteki powiedzieli jej. To idziemy do apteki. Dobry.
Ej, potrzebuję coś do wyjęcia kleszcza, radełko czy cokolwiek.
Nie mamy czegoś takiego, to znaczy już nie mamy, bo wczoraj wszystkie sprzedałam.
A ma pani pensetę albo cokolwiek?
Zwykłą pensetą musicie wyciągnąć, nie ma w domu?
No w sensie ja jestem z Poznania, jestem tutaj u znajomych.
Aha.
A nie ma pani tutaj czegoś takiego?
No właśnie nie mam.
No i rewelacja. Kleszcz dalej siedzi. Pani w aptece powiedział, że nie ma sprzętu żadnego. Kurwa, śmiech na sali. I kolejna apteka. Zobaczymy teraz. A ogólnie chciałem jakąś rymowankę wymyślić wcześniej.
Nic mi nie nachodzi. Ogólnie wkurza mnie takie akcje, nie? Kuźwa, jakiś kleszcz się musiał przypieprzyć, nie? Przerwał misję, jak to kurde. Znaczy nie przerwał, bo tak naprawdę zrobiłem troszeczkę tego kościoła. Kawał kościoła zrobiłem. Jest dobrze?
Nie wiem. Nie.
Na bogato, nie? Jedzenie, moi drodzy.
Kleszcze.
Ta będzie wyciągała kleszcze, ja będę jadł chleb z musztardą. Zajebiście. Moi drodzy, sukces. Udało się. Wyjęła go.
Łapa.
A pokaż ten sprzęt.
Uważaj, kurwa, on jest w środku, muszę go wyjąć.
Tu są jego... Jak to się nazywa?
Odwłok? Nie wiem.
Jego szczęki, jego nóż, <laughs> jego zęby, <laughs> jego rurka.
Aparat kujący pewnie. No, pewnie. On ma aparat kujący, czy coś tam.
W każdym razie jest jebaniec wyciągnięty. Jedziemy dalej. I ruchu peja.
Sam już nie wie, kto kłamie, kto ma jakie zadanie.
To nie jest reklama drabin, moi drodzy. Ale to jest końcówka filmu. Podobało wam się? Dobra. Bo wiecie, jak wam się film podobał, to dajcie słoneczka. <laughs> Te słoneczka się przyjęły. Tak można na to przez ciebie. <laughs> Ale dokładnie przez tego, bo to on zapoczątkował słoneczka w jakimś ośrodku wypoczynkowym. Ale dobra, mniejsza o to. Wie pan co, jeszcze nie dzwoniłem nawet tam. Więc nie wiem, naprawdę, nie?
Gruby hajs. Pomyśl.
Żółwik.
To pomyśl, nie?
Ta, pomyślę, pomyślę.
Ja będę pisać.
Na razie, trzymaj się, cześć. A drzwi? Aha. I maseczkę zostawiła. A to nic. Będzie miała na następny urbex. <laughs> Kurde. I do chaty. I koniec. I jutro do roboty. Także cóż, moi drodzy. Krótko i zwięźle powiem wam. Trzymajcie się, cześć. Aha, i słoneczka dawajcie, nie? Cześć.